Hejka, witam was z tej strony Tiger 5344. Dobrze, jak widzimy, zaczynamy już kolejną misję z gry. Tym razem już gramy w kopalnię Morii, czyli trzecią misję. No to zaczynamy. Let's go. A dzisiaj mieliśmy taki nieprzyjemny wypadek w szkole. Opowiem wam później trochę, w czasie gry opowiem.
To the north, the mines of Moria also grow ever more deadly. Here, in times past, Gandalf cast down the Balrog after days of combat. That terrible battle cost him his very life, but permitted the ring-bearer to escape those dark and dreadful halls. But the great underground city of Moria still remains a breeding pit for goblins and other foul things. Now is the moment when the free people must at last reclaim Moria, and Gimli the Dwarf shall lead. Yet all must remain wary, for fissures open everywhere, and Gandalf fears that a new evil might stalk those ancient halls.
Odzyskanie kopalni Morii. Jak widzimy, 3 kwietnia 3019 roku trzeciej ery. Jak widzimy, weźmiemy sobie też wojownika na początku. A jak widzieliśmy, jest to odcinek, jakby to powiedzieć, nie tak jak w części Powrót Króla, czy jednej z nich, to tam chyba, czy Drużyna Pierścienia, o, Drużyna Pierścienia, tak, w części, w pierwszej. To tam było, że mieliśmy przejść przez te siedlisko zła. Ale tu fabuła nam powiedziała, że mamy odbić kopalnię Morii. Czyli niedawniej siedlisko tych krasnoludów, którzy dokopali się do piekła.
Hasten to Balin's Gimli awaits to rally us there.
W to uwierzyć nie umiem, ale dobra. Dobra. Tak, trochę o tym
No fair winds stir these dark halls.
przypadku w szkole. To tak to powiem.
I sense an evil remains here.
Graliśmy w piłkę nożną, no i kolega mi podał piłkę. Więc biegnę z piłką, a. No biegnie, wiecie to jak to jest. Piłka trochę, musiałem
Gather our strength at Balin's tomb.
wykonać dribbling i pokonać przeciwnika.
Gimli awaits us there.
I pokonać przeciwnika.
We shall rally there!
Czyli tych. Zmienimy sobie na maga. Czyli piłkarza obcej drużyny. No to jak już wykonałem tę debiut, piłka mi trochę daleko odskoczyła od nogi.
At Balin's tomb. Gimli
No i wtedy odleciałem, no to przyspieszyłem trochę ze sprintem, więc biegłem szybciej. I doleciałem do piłki i bramkarz obcej drużyny mi podleciał. A wtedy ja nie zdołałem się już przed nim zatrzymać, no i wpadłem w niego. On walnął, bo graliśmy w piłkę halową, no to wpadłem w niego, no i on walnął w ścianę. No i zębami. A zęby mu się połamały. Tak trzy. Trzy z boku. Wiecie co? Szkoda słów. Jakie sporty mogą być niebezpieczne.
Balin's tomb. Gimli awaits us there.
Sorry, ale mój brat przyszedł, bo moja matka dzisiaj ma urodziny. Ale on, kurde mole, weszedł mi. Poczekajcie chwilę.
Gather our strength at Balin's tomb. Gimli awaits us there. Our reinforcements grow low.
Dobra, jestem. Akurat mnie, jak widzimy, zabili. Sorry, że tymi drzwiami tak mocno tutaj walnąłem.
Balin's tomb.
Ale one, kurde, nie chcą się zamknąć niekiedy. No co z tym jest dzisiaj? Znów to samo, gra się znowu tnie, bezsensownie.
Gather our strength at Balin's tomb.
Chodź tu.
Gimli awaits us there. Fight on to Balin's tomb.
Nie wiem, czemu ta gra mi tak... Ale nie narzekajmy. Może się z czasem ustosunkuję.
Your haste is less than remarkable. I should clearly not wait for an elf.
Gather our strength at Balin's tomb. Gimli awaits us there.
We are encircled here. There is no way out. We must hold this tomb.
No to...
They break down the doors!
No kurde. No i lecą. No i super. To bierzemy naszego Gimliego.
An angry dwarf is a deadly foe.
Hold fast!
No i dead.
They break in from the steps!
Gimli jest właściwie dobry, tylko że on jest taki mały. No i wiecie, on nie ma za dobry zasięg. Nie, nie, nie! Fuck. No kurde, no. Przez te lagi. Nie wiem, albo coś mój brat dzisiaj robił.
We must hold this tomb!
Wyprzedź ich.
We have held! We must escape this dark place by the stairs.
Gdzie mam biegnąć? Na górę gdzieś. No i ślepy zaułek. No.
The trolls must be held within their cage.
Wow. No i dup. Nie, no ja nie wiem, co to za problem z tym komputerem mamy.
The trolls come from that cage. It must be secured. Use that lever to seal their cage.
Biegnij, Gimli.
Smite those archers!
No i dead. Czemu te trolle skąd przychodzą? A stąd.
The trolls threaten us no more.
Haha.
Capture the bridge of Khazad-dûm. We shall push forward from there.
Chociaż tych trolli się łatwo zabija. Te trolle. Na łatwym poziomie nie, gra się łatwiej o wiele.
Forward with haste. The breach must be ours.
Niż na normalnym. Wiecie co, wojowniku. Fuck.
We dare not tarry. We must gain the bridge of Khazad-dûm.
Wiecie co, ja nie dam rady sam. Wiecie, cofnę się.
We cannot advance without control of that bridge.
No jeden ich przytrzymuje, no wiecie co. No wreszcie.
We dare not tarry. We must gain the bridge of Khazad-dûm.
Nie, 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 tego nie.
We cannot advance without control of that bridge.
No gincie. Nie, no, chyba aż nie dam rady.
Forward with haste! The bridge must be ours!
Nie. Przytrzymaj ich. No.
The bridge of Khazad-dûm is ours! Forward now!
No.
Gandalf awaits us in the first chamber. We must join forces with him.
Tak z dynki walnie. Zidana. Ale ten zapierdziela takie małe nogi, a tak zasuwa.
You shall not destroy the Shire!
Gandalf.
Bravely done! You have faced the darkness of Moria lives.
Mamy z Balrogiem walczyć.
The creature from the depths returns to life. We must withstand the Balrog, or he shall slay us all.
Dobra. Gandalfem sobie pochodzimy. No dobra.
Stand fast against
Mamy trochę większe szanse, ale...
Run, you fools! Your swords are useless here!
O Boże, jaki łatwy. Boże, ale ma tego ciosa kurde wielkiego. No suwaj, Gandalf.
Back to the darkness! Flame of Udon!
Giń! Ha, ha, ha. Nasze zwierzątko padło.
Middle-earth shall suffer your wrath no longer!
Ha, ha. No. Mamy tu cutscenkę końcowego misji.
At last the Balrog of Morgoth is broken and has been cast down, returning to the bottomless pits of Moria. The ancestral home of the dwarves has now been reclaimed, and the creatures that infested it flee our wrath. But Moria's liberators dare not tarry, for the Dark Lord Sauron has now unleashed his armies upon the world, and all the free people must hasten to its defense.
To zdjął to wszystko wie. No, ja. Dobra, jestem. No i mamy tu Osgiliath. No Boże, zjebaną misję, od razu mówię. Ech. Dobra. Na razie ani razu nie dadałem od początku gry. Chociaż jak za pierwszym razem grałem... Boże, przerąbane. Dobra, oglądamy.
Osgiliath shall play yet another part in this war. Faramir brought the Ringbearer here, but wisely allowed him to continue his quest. Now a garrison of Gondor's defenders keep watch, ever wary. The warriors that hold this outpost secretly hope for Faramir and his Ithilien rangers to return at dawn. But the ranks of the orcs continue to swell, and hope alone is but a flimsy shield. Silence shrouds the far shore of the Anduin as the defenders of Osgiliath are left alone to sharpen their fears. In the gathering darkness, dawn will not arrive swiftly enough for these brave men of Gondor.